Hejka kochani, z tej strony Paula.
Hejka kochani! Lidia.
Witamy Was w kolejnym odcinku!
Tak, e, ostatnio e, Paula zrobiła na Instagramie e, takie małe Insta Stories, gdzie zapytała się, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć. E, no i kilka osób tutaj powiedzieli, że makijażowe, więc stwierdziliśmy, że let's do this. I dzisiejszy challenge to jest um, challenge makijażowy.
Będziemy zamieniać się kosmetyczkami!
Dokładnie, obie przygotowałyśmy sobie kosmetyczki i każda z nas wybrała sobie makijaż, w sensie swój, który kiedy, kiedyś sobie robiła. I zadanie tej drugiej będzie odwzorować ten sam makijaż, używając kosmetyków tej drugiej osoby.
Czyli na przykład, jeżeli ja używam takiego, a nie innego podkładu, Lidia będzie musiała użyć tego podkładu. Może być troszeczkę śmiesznie, mamy inne cery, totalnie inne cery, mamy różne inne włosy, totalnie inne kosmetyki, inny kolor oczu.
Inne włosy.
Nie wiemy kompletnie, jak będziemy wyglądać. Tak. Po drugie, każda z nas ma inną technikę malowania, więc wszystkie teraz guru makijażowe, naprawdę nie zwracajcie uwagi na, nasze, e, na naszą technikę, ponieważ no jesteśmy laikami po prostu, jeśli chodzi o makijaże.
Amatorki, no.
Tak jak widzicie, jesteśmy totalnie bez makijażu i zaraz będziemy sobie pokazywać makijaże, wymienimy się tymi kosmetyczkami, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc zapraszamy do oglądania. Tak. Teraz Wam się pojawi zdjęcie, jakie Lidia będzie musiała odwzorować i rozumiem, że to jest zdjęcie, które odwzorować mam ja.
Tak. Tak, tutaj całkiem spoko widać ten makijaż. To jest, słuchajcie, koreański makijaż Cherry Blossom.
Więc
No bardzo ładny. Akurat tak wiesz, wiosna, Cherry Blossom.
jest bardzo ładne.
Challenge dwa w jednym, nie?
No nie wiem, ta wiosna takie minus dwadzieścia stopni na dworzu to tak...
Dlatego ty musisz być taką kwitnącą wiśnią.
O, o, okej, okej. No dobra. Pojawią Wam się teraz jeszcze raz te zdjęcia, które musimy odwzorować.
Tak.
My będziemy tutaj się posiłkować za pomocą mojego telefonu, który będzie nam mniej więcej pokazywał, co i gdzie mamy robić. Mamy tutaj przed sobą wszystkie kosmetyki, których używałyśmy, żeby wykonać te makijaże. No i co?
I let's go.
Let's go! Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wręczam Ci mój największy <laughs> Wręczam Ci mój największy skarb, czyli moją kosmetyczkę. Tu masz najważniejsze kosmetyki.
Uuu, co to jest?
E, maseczka do, do ust.
Koreańska?
E, chyba tak.
Tak, koreańska.
No, oczywiście.
Wow. Dobra, to jest e, moja kosmetyczka.
Thank you!
Mamy, słuchajcie, nasze pędzelki. Tu są wszystkie moje. Tym się nie będziemy wymieniać. Ym, z oczywistych względów.
Są wyczyszczone, świeże, pachnące.
Tak, tak.
E, jak najbardziej. No nie, nie będziemy się wymieniać oczywiście ze względu na to, że każda oczywiście używa ich do, do, do różnych rzeczy, chciałam powiedzieć.
Nie wiem, do czego ty używasz swoje pędzle, ale ja na twarz, nie? Ta moja Ostatnio na filmiku nie lubię ani Lukrecji, ani Skunksa.
Ani skunca!
Okej, Paula jest skunksem i używa swoich pędzlów do różnych rzeczy. Okej.
Pędzli, nie pędzlu!
Ty masz co? Maybelline? Może to Maybelline.
Mm. Tylko że będzie za ciemny, no ale będzie śmiesznie wyglądać. Heee.
Fun. No dobra.
Lecim na Szczecin, bo na Radom nie jadą.
Pozdrawiam Ramonę z Radomia. Ramona jest z Radomia.
Pozdrawiamy serdecznie. Wchodzi Ramona, robi się niebezpiecznie.
Spra- Dobra, ja używam Beauty Blendera.
Ja używam mojego pędzla z Hakuro do yy, podkładu. Już wiem, że to nie są podkłady dla mnie.
Powiem ci... Tak?
No.
Trochę mi się przypomniał ślub Gosi, jak się malowałyśmy razem.
Aha. Tylko że wtedy każda się malowała swoimi kosmetykami. Boże, Lidia, czy ty jesteś córką piekarza?
Oh my god!
Ale jest też drugi, ten z Catrice.
Ciężko to wychodzi.
Nie no, wygląda jak...
Kurde, ale...
Jezu! Boże! Jakbym wróciła z imprezy i trzy dni nie spała, nie? Dobra, jakiego pudru używasz? O ile używasz pudru?
Używam jednego. Masz tam.
H S S?
Mhm.
Dobra. Mój jest Stay Matte, nie?
Kiedyś go używałam, tego z tej mata.
Dobra.
Boże, jak mi widać zmarszczki pod oczami.
No. Chusteczka.
Ty, ale jak używam swoich, to tak nie, nie widać.
Ja pierdzielę, jak ja wyglądam, wszystkie suche skórki mam podkreślone. Wszyściuteńkie.
I zmarszczkę tutaj na czole.
Bo zmarszczyłam ten.
Aha.
Jak się maluje, to marszczę tak i wchodzi w ten. What's the next step? Brwi. I brwi robisz tym.
Tak.
Okej.
To ja teraz też robię brwi w takim razie.
Używam tego.
Mhm.
Po prostu nakładam na...
Z Kobo.
Mhm. Tylko że wiesz, że musisz wyrysować brwi tak jak ja.
A jak to jest, jak ty?
Może tak wiesz, tak. Czekaj, szukam pędzla. Anastazja, where are you? O, znalazłam.
Anastasia. O, Christian. No, chyba sobie zrobiłam trochę grubszy niż ty zawsze masz. Niż ja mam zawsze.
No tak, tak, tylko że musisz przód jeszcze wyrysować. Czy to wygląda mniej więcej jak twoja brew? Bo nie rysowałam tu z przodu nic.
No. No, chyba całkiem okej. Ale bym trochę chyba wyczesała po prostu.
Co teraz?
Oczy. Oczy zostały wykonane jedynym różowym cieniem, który ja mam.
Jednym cieniem?
I to jest ten cień różowy.
Easy.
Tak mi się wydaje.
Na całą? Nie blendowałaś nic, nie robiłaś nic w załamaniu oka? Nic?
Nie pamiętam. Nie wiem, Paula, w takim razie y, użyj jakichś swoich, jak chcesz, żeby odwzorować. Y, bo ja serio nie pamiętam.
Okej, muszę wrócić do zdjęcia.
Ja miałam ten różowy, ale ja chyba też robiłam, nie wiem, może ja wzięłam szminki trochę różowej, że jakoś tak mocniej ten róż. A, ja wiem. Ja używałam chyba tą na całą powiekę i potem róż na tym.
Teraz za późno, będzie na odwrót.
To teraz y, ja cisnę. Oh my god.
Będziesz używać do tego trzech cieni. Także robisz jak uważasz. Pokazałam ci wszystkie cienie. Aha, i polecam ci psikać pędzel jakimś, zanim położysz kolor, ten brokat.
Teraz mi mówisz...
Brokat!
Aha. Aha, żeby się trzymało.
Żeby się trzymało. I widzę, że rozświetla, roś, też rozświetliłaś sobie kąciki wewnętrzne.
Tak. I w ogóle to była taka technika, że ja wzięłam też bardzo jasny i tutaj sobie namalowałam taką kreskę, bo w koreańskim makijażu masz tak, że tu masz bardzo rozświetlone, że one są takie cute bardziej chyba przez to tak jest to uważane, no nie wiem.
Mhm.
No to...
Boże, co ona robi? <laughs> Nie mogę z tego. Okej. Okej, okej.
Okej, okej.
Okej. Gdzie jest eyeliner? Tu jest? Tu jest eyeliner? Tu jest eyeliner. Pokaż.
Taka kupa trochę wyszła.
Co ty zrobiłaś z moim makijażem? Muszę się poposiłkować swoim.
Dobra, co teraz? Coś jeszcze z oczami?
Mm, no nie, już wszystko zrobiłaś.
To teraz tusz?
Teraz tusz.
Lash Sensational.
Sensational.
Sensational. I am done. Yy, jakiś bronzer używasz?
Bronzer, rozświetlacz.
Oh my god.
Ale ty te rzęsy musisz tak, wiesz.
Roku. Co? Mocniej?
No pewnie.
No pewnie.
Co ty nie widziałaś moich rzęs?
No to pewnie. Fudge.
Co zrobiłaś? A to i to, o, to jest znaka mojego makijażu. Ja jeszcze nigdy nie pomalowałam rzęs, żeby nie było tak.
Sytuacja opanowana.
Dobra.
Lecę bronzeros.
Na pewno lepiej nie będzie. I tak wyglądam okropnie. Widzicie, ja robię chyba lepszy makijaż dla siebie i dla Lidki. Gdzie jest ten? Mówiłam, że jak rzęsy dojdą, to nie, nie i tak wyglądam tragicznie.
Dobra, rozświetlacz. Fenty czy ten?
Eee, do tego używałam akurat chyba Fenty, tylko uważaj, bo tam w środku są takie te, których ja używam, bo się troszeczkę po, posypał, no.
Bo ci spadł kiedyś, no. Jest gitarka.
No i gdzie jest ten twój cudowny roz, rozświetlacz z, z reverse, reversa? Reversa, wszystko jak gadam, Riverdale od razu.
I jaką ty masz tutaj pomadkę? No musi być total, totalne odwzorowanie. Czekaj, zobaczymy też moją.
Ona jest taka...
Dobra, ja już wiem, którą mam. Ja mam na pewno obrysowane usta, więc musisz obrysować usta tym.
Nigdy tego nie robiłam, okej.
Ej, i to jest ta.
Dobrze. A ty masz ym, czerwoną masz w środku i tak pat, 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 żeby wie.
Też zrobiłaś to. Aha, dobra, czaję. Nigdy nie miałam czerwonej tej, więc będzie ciekawie. Mamo, pozdrawiam cię, jeśli to oglądasz. Moja mama nigdy nie wyjdzie bez swojej czerwonej szminki.
Dobra. To ja teraz obrysowywuję sobie usta.
Dobra, I think I'm ready.
Takie intensywniejsze bym te usta zrobiła. I co? I teraz tym, tak?
O Jezu, co mi się z grzywką stało?
Oh my god, tu taki odcień to w ogóle nie jest mój, nie? Ej, to pachnie czekoladą.
Mhm, to jest od Darii z tego, z Baby Shower, co dostałyśmy prezenty.
Aha.
I na tej linii też musisz tak lekko, nie? Żeby się nie odznaczało. Ale bardzo ładnie to się komponuje ogólnie. W sensie nie odznacza się tym. Are you ready? You look nice!
Are you ready?
You look very nice!
Myślisz?
No, w tym moim makijażu. No, oczywiście swoje brwi tylko bym tutaj, czy twoje brwi, ale ładnie obrysowanie, ładne... Ja uważam, że ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, jakbym miała stwierdzić, oczywiście według mnie Lidka wygrała. W sensie odwzorowanie tego makijażu to jest takie prawie jeden do jednego, oczy bym zmieniła, ale no, ja mam po prostu inną technikę malowania.
Ja właśnie chciałam powiedzieć, to oczy, nie? A ty, to oczy bym zmieniła.
Nie, w sensie ty nałożyłaś troszeczkę zupełnie inaczej, jak ja nakładam, bo ja nakładam brokat tylko do połowy, potem blenduję z końcówką.
Na pewno, no.
Na końcówce jest totalnie taka śliwka, a ty tą śliwkę zrobiłaś troszeczkę pod spód i tak leciutko, no nie?
A. True.
Więc to nie jest po prostu odwzorowanie moich oczu, nie, ale nie wyglądają źle, w sensie wyglądają bardzo ładnie, o to chodzi, no nie?
No.
Także Lidka, well done, dobra robota, woo!
Ja, Dziena. Nie, tobie też się udało taki ala koreański trochę efekt uzyskać. Te usta robią dużą robotę, ale nie uważam, że to są usta dla ciebie.
Czerwone to nie jest totalnie usta, które ja bym mogła mieć, nie?
Ale w ogóle y, nawet nie chodzi o usta, tylko chodzi o efekt. Ty masz chyba trochę lepiej, jak masz tak obrysowane, bo ty masz taki...
Ja mam takie rozlazłe trochę te, te usta, nie?
No właśnie chciałam powiedzieć i nie widać trochę granicy, gdzie ci się kończy usta, a gdzie na przykład już, wiesz, poza ustami.
Gdzie? Mhm. No, tu się zgadzam. Więc generalnie chyba poszło nam całkiem nieźle.
Myślę, że taki remis bym dała, szczerze mówiąc.
Dajcie znać w komentarzach.
Tak.
E, zdjęcia będziecie wyświetlą wam się jeszcze raz, ewentualnie porównujące mniej więcej tak jak wygląda teraz, jak wyglądało to na zdjęciach, tak jak wygląda Lidia i jak wyglądałam ja.
Tu.
Więc dajcie znać w komentarzach, e, które, która według was zrobiła to lepiej. Ja uważam, że Lidia wygrała.
To jest totalnie coś innego.
<laughs> Także jak napiszecie, że Lidia wygrała, nie będę zła, także e, <laughs> piszcie w komentarzach, piszcie prywatnie, cokolwiek możecie pisać, jakkolwiek chcecie.
Możecie pisać. Tak. Tak. Obserwujcie nas na Instagramach, tu będą nazwy, subskrybujcie nasz kanał, możecie wpaść też do mnie. Ja ogólnie mam drugi kanał, gdzie nakręcam vlogi i takie inne rzeczy. Lydia's Life, zapraszam.
Zapraszamy też na naszego oczywiście TikToka. Jeżeli chcecie wiedzieć pierwsi o tym, że dodałyśmy odcinek, możecie sobie kliknąć dzwoneczek. Dawajcie lajki, e, łapki w górę, e, łapki w dół może niekoniecznie, ale jak wam się nie podoba, też możecie dawać.
Tak.
Zostawiajcie komentarze, a my widzimy się w następnym odcinku.
W następnym odcinku. Na razie, hej!
Pa, pa!